trzynastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku dwudziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Suwałkach. Razem z panem prezydentem chcielibyśmy bardzo serdecznie zaprosić i na finał, i na imprezy, które odbędą się w sobotę.
Szanowni Państwo, ten cud, fenomen Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy będzie w Suwałkach już w ten weekend, a w zasadzie zaczynamy wielkie granie w Suwałkach w sobotę. O godzinie siedemnastej mecz Ślep Suwałki podejmuje lidera pierwszej, pierwsza drużyna pierwszej ligi, czyli Bielsko-Biała, a wobec tego świetna okazja, żeby rozpocząć wielkie granie i w trakcie tego meczu siatkarskiego będzie oczywiście pewna niespodzianka sportowa. Będzie można wylicytować to właśnie oto piłkę, piłkę siatkową z podpisami prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, nie siatkowej, tylko nożnej, pana Zbigniewa Bońka, trenera polskiej reprezentacji, pana Fornalika i również świetnego ym, zawodnika Wigier Suwałki, Michała Syrycę sprzed lat, postać również osoba nam wszystkim doskonale znana. A w niedzielę oczywiście wielkie granie w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Plaza. Rozpoczynamy o godzinie już chyba trzynastej. Będzie bardzo dużo się działo. Będą wystawy fotograficzne, będą występy, koncerty różnych zespołów suwalskich, warszawskich, ale oczywiście będzie również licytacja. Licytacja właśnie złotego serduszka, różnych prezentów, pamiątkowych rzeczy przekazanych przez osoby wybitne w naszym kraju, prezydenta R P Bronisława Komorowskiego, również marszałek naszego Sejmu pani Ewy Kopacz. Również ja wystawię na licytację znaczek poświęcony, znaczek Poczty Polskiej, poświęcony właśnie trzystuletnim obchodom naszego miasta. I oczywiście potem światełko do nieba, ale światełko do nieba będzie już w innym miejscu, nie w plazie. Udamy się wszyscy autobusami komunikacji miejskiej nad Zalew Arkadia, tam przy plaży miejskiej, oczywiście nieczynnej. Popiszą się osoby bardzo zahartowane, pokąpią się w zimnej wodzie morsy, a oczywiście później będzie taki spektakl, przedstawienie Woda, Światło i, i o godzinie dziewiętnastej czterdzieści wystrzelimy światełko do nieba. Zapraszam serdecznie, bądźmy hojni, otwieramy własne portfele, własne kieszenie, otwieramy nasze serca, a wobec tego dary, te, które zbierzemy w ramach kwestowania, będą jak zwykle przeznaczone na szczytny cel ratowania zdrowia, zdrowia życia Dzieci, ale nie tylko. W połowie ta, te, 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 ta tegoroczna impreza jest przeznaczona, co chodzi o zebrane środki finansowe właśnie na pomoc, na pomoc osobom, na opiekę mm, przeznaczoną osobom starszym. Także serdecznie zapraszamy do udziału i, i pamiętajmy, weźmy ze sobą swój portfel. Wszystkiego dobrego i oczekujemy.
Zapraszamy.